Siemanko, nagrywaliśmy mój dzień zaraz przed tym, jak ogłosili walkę. Nie wrzuciliśmy tego przed ogłoszeniem walki, ale już wiecie, bije się z Zuriko w Gorzowie Wielkopolskim. Bilety będą dostępne w sprzedaży. Dajcie znać, czy chcecie bilety na mój sektor. Wtedy zorganizujemy taką sprzedaż. Padło jeszcze wyzwanie od Poliszuka,
Kuba Wikłacz, siemano, jestem gotowy, jedziemy z tobą.
który wygrał swoją walkę z Martinsem. Zapraszam, masz dwie wygrane z rzędu, więc jak najbardziej dogadaj się z matchmakerem i jak najbardziej jestem chętny na taki pojedynek. Z ciekawych jeszcze historii, no to Ewelina, gratulacje, piękne poddanie, odwrotny trójkącik, mega fajna gala, kilka fajnych, niespodziewanych zakończeń i tyle. Ja jestem w treningu, jestem już mocnym w treningu, cieszę się, że jest w końcu ta walka z Zurą. Mam nadzieję, że zdrowie mu dopisze i że wyjdzie do tej walki. I co? Do zobaczenia w Gorzowie Wielkopolskim. A wy teraz sprawdzajcie dzień ze mną. Siemanko, zapraszam was na odcinek ze mną. Dzisiaj robimy sobie cały dzień ze mną. Zaczynamy od mojej porannej rutyny, którą może nie zawsze trzymam, ale tak jak mniej więcej wygląda mój poranek. Następnie lecimy na treningi. Padło bardzo dużo gości. Leo Brichta, Matus, który też będzie się bił z Fadipe na KSW, Jasiu Ciepłowski, ma chyba przyjechać Robercik Ruchała z tego co kojarzę. Sprawdźcie jak to wygląda, a więcej się dowiecie za chwileczkę po wstaniu, po wypakowaniu rzeczy z cateringu do lodóweczki. Zaczynam sobie oddechy. No różnie z tymi oddechami jest, różna ilość serii. Niedawno miałem przerwę, więc zaczynam z powrotem jakby od paru serii krótszych do dopiero tych kilku bardziej zaawansowanych. No i po tym przeważnie jest zimny prysznic i później dopiero siadam do śniadanka i kawki i wtedy już jestem rozbudzony. I co? I wtedy można sobie ruszać w nowy dzień. Wczoraj dostałem telefon. Bartos wyzywał mnie na pojedynek grapplingowy, ale finalnie zrezygnował, bo podobno na Epiku ma być ring i nie mógłbym mnie po prostu wciskać w siatkę 20 coś minut, no. Więc zrezygnowaliśmy z tego pomysłu. Zbieramy się na trening. Prawie już spakowany. Rozrobić tylko suple, dodać wody i lecimy na parterek. Tylko mamy rękawice są, suspensor jest, koszuleczka, raż, spodenki i jeszcze weźmiemy mesza na zmianę, na tarczę. Lecimy na trening z trenerem Filipem. Kontynuujemy temat, który ostatnio przerabiamy, który jest tajemnicą, ale co, na pewno będzie mocny trening, mocne rundki na koniec, później tarcze. Ciekawe kto będzie z gości, z kim się pokulamy z gości, ale myślę, że to będą fajne rundki. No i fajnie, że jest taki tydzień, w którym jest dużo przyjezdnych i można naprawdę pokulać się z innymi. Nie mogę się doczekać. Uderzamy, a po treningu omówimy to, co się na nim działo i opowiemy wam o wiele więcej.
Coś schudłeś.
To więcej youtuberów niż fighterów.
Niech Misiek przejmie tutaj pałeczkę, jak u nich na kanale, co nie?
No, zaraz podziałamy, wam pokażemy, jak to się robi. Pamiętajcie zasubskrybować kanał Damson and Kokos. Tam się dzieją prawdziwe rzeczy.
Bo generalnie, wiesz, wszyscy udają, że są dobrzy, że dobrze prowadzą odcinki, ale to kurde, Misiek wygryza wszystkich, szczerze mówiąc.
To dopiero początek, my wam pokażemy, co to znaczy. Ale spoko, Kubuś, z racji tego, że jest naszym ziombelkiem, pomożemy mu troszkę wybić się z dołu, wyjść na lepszą prostą.
Generalnie na vlogu widzicie, że jest pełno Miśka i tak go pewnie usunęliśmy sporo, bo on jest tak aktywny po prostu.
Cały czas, cały czas, cały czas do przodu, nigdy się nie poddawaj, pamiętajcie.
Pan jaki flow ma.
Wszyscy przyjechali po to, żeby ze mną potrenować, bo usłyszeli, że gniady jest w KSW, to chcą się sprawdzać, nie? Jacyś mistrzowie tymczasowi, tutaj mistrz normalny i wiesz, chcą się sprawdzać, ja im pokażę dzisiaj, co to znaczy prawdziwa siła 7-7, nie? Panie Jakubie, vlog, działamy, działamy, żyjemy od rana na pełnych obrotach.
Co? Już wiesz, jak się zaczyna trening, to jest już fokus.
Ale to ty jeszcze się nie zaczął, vlog.
Ale ja wiem, że ty masz większe, wiesz, większe ambicje wiążesz, kurde, z YouTube'em niż z walkami.
Ja przecież zacząłem się bić tylko po to, żeby móc kanał założyć. Chyba Kuba jest pierwszy, ale nie wiem.
Krótka droga do frików, krótka droga do frików jest dla ciebie.
Bardzo szybko, ja mogę na gołe pięści się bić na przykład.
O!
Jeżeli będzie 10 koła lajków pod tym filmikiem, to...
Dobra, zostaw moją kamerę. Nie no, lecimy z parterkiem i tyle, czekamy na trenera.
Kurwa, nie pamiętam, kto to pokazywał, ale ktoś mi pokazywał, żeby przy przechodzeniu gardy tak łapać za stopy właśnie, że kurwa paluchy. Nie wiem, czy nie Kawaka? Chyba Kawaka.
Dobra, na piwce front kicków dużo.
On robił tak, że tu łapał paluchy i stąd właśnie schodził po jakieś tam dragi i tak dalej. Ale wszystko z tego uchwytu, kurwa, że ci człowieku stopy gniótł, nie?
Nie fajne.
Nie fajne. Tym bardziej, że on dłoń ma taką, nie?
Ty taki zmęczony?
Rundki były, prawda, Matus? Co ty masz? Rundki? O,
Czeskie numery.
czeskie numery, czeski film. Porobione. Teraz techniczka stójkowa i tak. Spadaj, hopie.
Teraz ja.
Nie chce mi się robić tarczy.
Nie robi. On procentu nie oddaje za ostatnie walki.
Kuba.
Jeszcze nie podpisałeś kontraktu, jeszcze się nie wymądrzaj, co nie?
Ty też nie masz jeszcze walki, nie oszukuj, no.
<laughs> Ale kontrakt mam. Jesteśmy po parterku, po techniczce stójkowej. No i zaraz będziemy dobijali sobie takie pół godzinki tarcz. Oczywiście technicznych, taktycznych już przygotowania do walki, więc za dużo w ogóle z całego treningu wam może nie pokażemy. Postaram wam się to opowiedzieć po treningu, kiedy już usiądziemy sobie na spokojnie. Na parterku była technika związana akurat z zejściami za plecy, to przerabiamy, a później były zadaniówki w linii.
Po tych zadaniówkach 3 razy 5, bardzo fajne rundki, bardzo mocne rundki. Miałem okazję trochę się pokulać z Jasiem, bardzo fajnie, super mega dociążenie i... No i co? I później było 15 minut techniczki stójkowej. W napęsnikach, na tarczy, na dłonie sobie łapaliśmy ciosy. Bardzo fajne techniczki, dalej przerabiamy taki podobny temat. No i teraz prawdopodobnie na tarczach będzie też podobny temat techniczno-taktyczny. To już wam o wiele mniej mogę zdradzić po prostu, że będzie robione. Będą robione tarcze. Na koniec może pokażemy ten element, gdzie robię takie przyspieszenia krótkie z kopnięciami czy z uderzeniami. No i niestety to tyle, chociaż chciałbym wam wszystko pokazywać. Nie mogę, bo to jest pozbawione logiki wtedy. <laughs> Wiem, że inni oglądają i mogą później donosić. Proszę, proszę, co to za taktyka? Po smoku lecimy na chatę. Odpocząć sobie, złapać oddech. Wczoraj był mocniejszy dzień, wyjątkowo po zapasach robiłem jeszcze motorykę. Znaczy nie wyjątkowo, czasami robię, ale robiłem mocną motorykę, więc były dwie bardzo mocne jednostki. Przez co dzisiaj no jest nie do końca może luźniej, bo robię parter, tarczę, później odpoczynek i jakąś techniczkę wieczorem zrobię, ale to dosłownie taką, żeby tam się nie zmęczyć, tylko przyjść sobie i trochę podrillować, coś tam się rozruszać, bo jutro są sparingi. Ujku. Jesteśmy po tarczach, ja zawijam pod prysznic, może jakaś sałenka, tak więc widzimy się już po drzemce przed treningiem i na treningu technicznym wieczorem i później jeszcze może dogramy coś po treningu, jakiś relaksik, zobaczymy. Jesteśmy przed drugim treningiem, była zrobiona drzemka, spałem sobie pod kocykiem z półtorej godzinki, były bardzo mocne rundki w parterze, były bardzo mocne tarcze, dlatego teraz robimy tylko trening techniczny, mocno odpocząłem, zjadłem sobie 3 posiłeczki, teraz czas na trening, ostatni posiłeczek i już relaks, mam nadzieję, że się gdzieś tam z ekipą złapiemy i wspólnie sobie gdzieś pochillujemy wieczorem, ale najpierw trzeba zrobić luźną techniczkę, gdzie myślę, że będziemy sobie trenowali nasze taktyki na walki i gdzieś wspierali się swoimi dobrymi radami.
Chodź tu pokaż mu, jak się kręci content.
No dawaj.
Nie, to ja idę się rozgrzać.
Dawaj, musisz dobrze wypaść, za pierwszy raz. Pierwsze podejście.
Dzień dobry, witamy. Jesteśmy w Poznaniu w klubie Czerwony Smok. Jest z nami mistrz Jakub Wikłacz, są z nami inni zawodnicy z znanych federacji. Ja również jestem zawodnikiem znanej federacji. Tam jest też zawodnik znanej federacji, który będzie z nami ćwiczył. I będziemy, tak, ostro ćwiczyć, no to co umiemy dobrze, nie?
3 razy znanej federacji.
I tyle.
Dzień dobry, dzień dobry, witam moich fanów na kanale Kuby. Chciałbym powiedzieć, że Kuba po prostu się ostatnio obija, bo nie zaprosił nas na odcinek, ale z racji tego, że rzucił nam ostatnio challenge, będzie musiał go wykonać z nami coś innego niż zaplanował, ale i tak będziesz musiał pojeść troszkę, nie? Z racji tego, że za mało ważysz, to coś będziesz musiał zjeść.
A może
Przybijamy deal?
Chłopie, może dobijcie 1000 subów, to zrobimy kroza, a nie
Przybijamy deal? Stary, twój ostatni filmik ma mniej wyświetleń, a trwał 3 minuty, 3 minuty, a nas 22.
Ja mam 3800. To są techniki, to są po prostu dla ludzi, którzy się tym
Czyli...
Dla frików.
interesują. Ja pod jednym mam na przykład ile mam najwięcej? 40 chyba.
40, no z 50 może.
Ale to przez to, że tam przypadek, bo to wszyscy Martineza chcieli zobaczyć, dlaczego wypadł.
<laughs> Ale to nie ten, to nie
A to nie ten, to nie ten,
A,
ten.
to nie ten.
myślałem, że ten
Ale to nie.
Normalny treningowy, normalny treningowy.
z Koloseum. A to tam ja tam byłem, dlatego przecież, Jezu, no to...
Nie. <laughs> Bez kitu były.
Gdzie ty tam byłeś?
<laughs> To wtedy co 20 zł wygrałeś.
A, jak skręcałem cię, no. Ale rzeczywiście on jest aktywny, nie jak Damian, zobacz.
Co?
Masz taki odcinek i ty to poprowadzisz, ty przygotuj, zrobimy to do mnie i zrobimy naszą trójkę i będzie odcinek, kto jest który zawodnik MMA jest najlepszym youtuberem. I będziemy mieli jakieś kilka rzeczy do
O!
O!
wykonania. Typu wiesz,
Dobre.
Ale to czemu od razu na starcie chcą przegrać?
Czyli jakieś zadania, tak?
każdy ma na przykład dwie próby, żeby nagrać jak najlepszy wstęp, co nie?
Storiska albo storiska jakoś.
Zadania, ale wiedza ogólna.
<laughs>
Nie, to żeby nie było?
YouTube'a. Ale wiedza YouTube'owa.
Ty, ja bym zrobił influenceriadę wam właśnie taką.
Ej, ale
Coś takiego.
No.
Ja ogólnie myślałem z racji tego, że Kuba wygląda na gościa, który ma jakąś wiedzę, ma, to możemy z nim napisać maturę.
O!
Kurde, chłopaki, nawet moja mi średnio poszła, a wy chcecie robić kolejną, jak ja już zapomniałem.
Z matematyki. Z matmy. <laughs> Dobra mina, z matmy?
Nie, nie.
Pisałem rozszerzoną.
Z matmy z polskiego, nie?
O, ale jak napisałeś?
Z WF-u, z WF-u.
Tak.
To były te czasy, że nie musiałem jej zdawać.
Angol ustny, nie? Po prostu.
A, to wiem.
I miałem 6%.
Z czego?
Zrobiłem zamknięte, bo tam były chyba 3 zamknięte i one są nie do końca zamknięte, bo musisz podać wynik. No i z tego miałem 6% i nara.
Z rozszerzonej?
Tak.
No i posiedziałem 15 minut, wyszedłem.
To ja miałem z rozszerzonej 36.
A z chemii ile miał?
To na pewno było na wysokim poziomie.
W szkole najbardziej lubiłem chemię.
Ja nie pisałem, żeby się nie zdradzić, że jestem wybitny w tym.
Misiek tam z Bartosem najlepsze wyniki w Polsce.
A ty, Damian, z czego najlepiej?
On z biologii chyba powinien być.
Że z polskiego nie najgorzej mi poszło, nie? Bo ja umiałem zawsze makaron nawijać na uszy. I po prostu z polskiego miałem chyba 60%?
Z ustnego też miałem coś koło tego, ale miałem bardzo łatwy obrazek. Że jakby książki były, nie? I były książki, most tworzyły i dwóch gości tak o robiło i miało zamiast głowy książkę. Ja mówię, że no uwiedzam, coś tam, coś tam.
A dodając, sponsorem tego odcinka jest SportHype, pamiętajcie.
Kurwa, mocne, mocne, ogólnie takie. Będę starał się mieć na technice.
I co teraz będzie robione? Wchodzą do poważnych rzeczy.
Kurwa gówno, czwarty raz ci kurwa mówię.
Ale za każdym razem mówisz źle.
Miszka pytaj, on zawsze się chętnie przed kamerę. Misiek ci wszystko powie.
Misiek, co teraz będzie?
To, czego Kuba
No i widzisz, on się nie zastanawia.
lubi najbardziej, czyli od Miśka. A nie, przepraszam, na kanale Kuby się nie używa wulgaryzmów.
Ale
Wpierdziel od Miśka.
jest jeden wpierdziel dla Miszka na kanale już, to nie, jakbyście chcieli.
To musisz prowadzić trening. Oni się biją jako najstarszy,
Ja nie, tamten jest dinozaurem najstarszym.
ale no to oni robią razem.
A.
A ty jako gospodarz najstarszy prowadzisz, co robimy.
A, no to na razie zróbmy akcję na akcję, nie?
Dobra. Stójkowaczy do obalenia dojścia.
Nie, na razie jest akcja na akcję w stójce, żeby się podogrzewać.
Jest zaangażowanie, dobre zarządzanie, energia, owocowe czwartki.
Siła masa, brak, no.
To jest firma.
Zapraszamy.
To jest firma.
Zrobiliśmy luźną techniczkę. Jutro odpoczynek do sparów, do wieczornych godzin. I co? I tak to mniej więcej wygląda. Żałuję, że nie mogę wam dużo pokazać z moich treningów, no bo niestety są te przygotowania. Myślę, że niektórzy to mogą oglądać, mogą gdzieś szukać swojej szansy na podjęcie jakiejś taktyki, rozkminienie jakichś rzeczy z mojej gry, tak więc no nie pokażę dużo, to musicie niestety uszanować. Następny vlog będzie z właśnie treningu siłowego i jakiego innego treningu. No może dajcie znać, jaki trening chcielibyście zobaczyć oprócz treningu motorycznego. Dodatkowo, czy może byście chcieli zobaczyć mój jakiś wolny weekend, który poświęcam na regenerację. Dajcie znać, co wam się podoba, co byście chcieli obejrzeć. Jeśli oglądacie ten odcinek, to walka może być ogłoszona. Jeśli nie, to najprawdopodobniej po prostu będzie ogłoszona na KSW w Warszawie. No i co? Bardzo fajne ogłoszenie, nie mogę się doczekać. Te wszystkie akcje, których wam nie pokazujemy na vlogu, bo musimy niestety je zachować dla siebie ze względu na to, że to jest gdzieś moja taktyka, moja gra. Najprawdopodobniej część z tych akcji, część z tych treningów będziemy mogli wam pokazać na przykład po walce w takim dokumencie, ala dokumencie, takim odcinku, który pokazujemy zawsze po walce. No i tam pokażemy troszeczkę więcej, więc nie martwcie się, może więcej trochę przygotowania motorycznego, więcej takich zakulisowych naszych rozmów, po prostu więcej pokazywania też postaci z sali, jak sobie rozmawiamy, jak się śmiejemy i myślę, że na tym będą te vlogi polegać. Dziękuję bardzo.
Tak więc subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby wam przypominał o wypuszczonych odcinkach, vlogach, techniczkach, rolkach i co? I jesteśmy w kontakcie. Bądźcie na bieżąco. Do zobaczenia.